Cześć, witajcie. drugiego i trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku miała się odbyć w Strzyżowie symulacja rozprawy sądowej. No, co się okazało? Okazało, że się, okazało się, że się nie odbyła, została odwołana. Nie wiadomo e, dlaczego, jeszcze nie wiadomo dlaczego. Być może za dużo osób chciało wziąć udział w tej symulacji w charakterze widowni. E, To, że sąd w Strzyżowie jest specyficzny, to również potwierdzają opinie prawników z Rzeszowa. To po pierwsze. Po drugie, no, w Strzyżowie nie pierwszy raz miały miejsce tak zwane wały strzyżowskie, bo mieszkańcy Strzyżowa doskonale wiedzą, jak funkcjonariusz publiczny, będąc pod wpływem alkoholu, potrącił osobę na przejściu dla pieszych i to było zamiatane pod, pod dywan przy pomocy kolegów tego funkcjonariusza publicznego, który popełnił przestępstwo. Więc nie należy się dziwić, że, <laughs> że funkcjonariusze publiczni w sprawie dotyczącej dziecka sobie nie poradzą z zamiataniem tego, tego, tego pod dywan, skoro radzili sobie całkiem nieźle w zamiataniu jazdy po pijaku przez funkcjonariusza publicznego. Więc tak działa, tak działają służby tak zwane, tak działają funkcjonariusze publiczni i prawdopodobnie w całej Polsce są podobne sytuacje, tylko po prostu się o tym nie mówi, albo te, te, te treści się nie przebijają do mediów tak zwanego głównego ścieku. Ale tak to działa i na przykładzie strzyżowskiej przemocowej sitwy o znamionach zorganizowanej grupy przestępczej na tym kanale będziemy mówić właśnie o tym, jak ci funkcjonariusze łamią prawo, jak pracują, jak nie dopełniają swoich obowiązków i jak przekraczają uprawnienia w sposób no, dość zorganizowany przy kreowaniu czy też fałszowaniu dokumentów niosących skutki prawne, bo model czy też sposób pracy Sądu Rejonowego w Strzyżowie jasno pokazuje, że działa tutaj zasada, o której Państwo być może słyszeli. Kowal zawinił, a cygana powiesili. <laughs> Taki tutaj jest model działania i taki jest cel. I aby osiągnąć ten cel, oni potrzebują fałszywych dokumentów, a to, że fałszerstwa czy też składanie fałszywych zeznań nie jest, czy też niechętnie jest ścigane przez prokuraturę, no to też jakby dopełnia obraz jakby pokazujący, że no, jest przyzwolenie na fałszowanie dokumentów i składanie fałszywych zeznań właśnie celem wydawania fałszywych, znaczy no fałszywych, no niezgodnych ze stanem faktycznym wyroków w oparciu o fałszywe dokumenty. Dokumenty. Po prostu wyciągane są skutki prawne z tych, ogólnie mówiąc, fałszerstw i tak działają, tak działa Sąd Rejonowy w Strzyżowie, no i inni funkcjonariusze publiczni typu prokuratorzy i policjanci. To jest główny element strzyżowskiej sitwy o znamionach zorganizowanej grupy przestępczej. Na przykładzie właśnie tego Strzyżowa będziemy mówić o tym, jak te ci funkcjonariusze działają i, i dlaczego żerują na krzywdzie dziecka, realizując interes esbeckich oprawczyń, oprawczyń, które po prostu też wykorzystują zakładnika, którym jest kilkuletnie dziecko, do tego, aby usunąć właśnie ojca z życia dziecka i ustawić dziecko całkowicie przeciwko ojcu. Takich sytuacji w całej Polsce jest mnóstwo i należy o tym mówić, jak, jak postępują funkcjonariusze publiczni, dlaczego nie chronią dziecka przed przemocą, dlaczego realizują interes oprawczyń, dlaczego fałszują dokumenty i dlaczego działają na zasadzie kowal zawinił, a cygana powiesili. Dlatego e, trzeba sobie jasno powiedzieć, że ci funkcjonariusze publiczni ze Strzyżowa, sędziowie, prokuratorzy, policja, kuratorzy zawodowi, oni hańbią swoje stanowiska i działają na szkodę wymiaru y, sprawiedliwości. To są po prostu osoby niegodne jakiegokolwiek zaufania i analogicznie Państwo wiecie, jakich pajaców mamy na stanowiskach ministerialnych powołanych przez Tuska, więc dlaczego tych pajaców nie mamy mieć lokalnie w strukturach jakichś tam publicznych typu sądy, prokuratury? Jak najbardziej. Dzisiaj trzeba przyjąć założenie, że na stanowiskach publicznych nie mamy ani profesjonalistów, ani osób, które dysponują kompetencjami, czy też wiedzą, tak zwaną najlepszą wiedzą, tylko mamy po prostu osoby, które jakby hołdują, no właśnie pytanie komu, czemu, może są po prostu właśnie zwykłymi idiotami, a może wyrachowanymi przestępcami. To postaramy się ustalić <laughs> na tym, na tym kanale. No bo to się, też się tak składa, że ostatnio ktoś życzliwy zostawił pendrive'a na wycieraczce i na tym pendrive'ie znalazły się ciekawe materiały właśnie w kontekście tego, tej strzyżowskiej sitwy o znamionach zorganizowanej grupy <laughs> przestępczej. Także będzie tylko gęściejsze. Serdecznie zapraszam. No i do zobaczenia. Cześć.